Cześć, witajcie na pracowni magnetycznego pingwina Jarvis. Dziś sobota po południu, tak na szybko się zabrałem za telefon, ponieważ dotarła mi płytka ładowania, właśnie to jest ta stara płytka ładowania, a zainstalowana jest nowa. Podłączone ładowanie i telefon się ładuje 1,9 ampera. Mógłbym tutaj Wam zaprezentować po wpięciu. Telefon powinien pokazać nam tutaj stan naładowania. Tu jest takie kółeczko, widzicie, no, ekran do czyszczenia. No i mamy 19% się ładuje, 2,0 zł, 2 ampera. Także ładowanie skuteczne, wyświetlacz wymieniony, zaraz tu wszystko składam, wymyjemy i telefon będzie do odbioru. Miał być tylko wyświetlacz, ale niestety okazało się w praniu w informacji od klientki, że telefon się nie ładował, co dopiero ujawniło się później, także tak też bywa. No cóż, składam i czyszczę.